Czasowniki nieregularne. Irregular verbs. W tym filmie usłyszysz pięćdziesiąt najważniejszych czasowników nieregularnych. Pierwsza forma to bezokolicznik infinitive, czas teraźniejszy. Druga forma past tense, czas przeszły. I trzecia forma past participle, imiesłów. Gdy usłyszysz czasownik, spróbuj sam podać trzy jego formy. A po chwili usłyszysz moją odpowiedź. Być. Be, was, were, been. Złamać, zepsuć. Break, broke, broken. Budować. Build, built, built. Kupić. Buy, bought, bought. Łapać. Catch, caught, caught. Wybrać. Choose, chose, chosen. Przyjść. Come, came, come. Kosztować. Cost, cost, cost. Ciąć. Cut, cut, cut. Robić. Do, did, done. Marzyć, śnić. Dream, dreamed, dreamed. Pić. Drink, drank, drunk. Jeździć samochodem. Drive, drove, driven. Jeść.
Eat, ate, eaten. Czuć się. Feel, felt, felt. Znaleźć. Find, found, found. Zapomnieć. Forget, forgot, forgotten. Dostać. Get, got, got. Dać. Give, gave, given. Iść. Go, went, gone. Mieć. Have, had, had. Uczyć się. Learn, learned, learned. Wyjść, opuścić. Leave, left, left. Stracić, zgubić. Lose, lost, lost. Spotkać. Meet, met, met. Robić. Make, made, made. Płacić. Pay, paid, paid. Położyć, kłaść. Put, put, put. Czytać.
Read, read, read. Jeździć na rowerze. Ride, rode, ridden. Dzwonić. Ring, rang, rung. Biegać. Run, ran, run. Mówić. Speak, spoke, spoken. Widzieć. See, saw, seen. Sprzedawać. Sell, sold, sold. Zamknąć. Shut, shut, shut. Śpiewać. Sing, sang, sung. Siedzieć. Sit, sat, sat. Spać. Sleep, slept, slept. Spędzać, wydawać. Spend, spent, spent. Stać. Stand, stood, stood. Pływać. Swim, swam, swam. Zabrać. Take, took, taken. Uczyć kogoś. Teach, taught, taught. Powiedzieć.
Tell, told, told. Myśleć, sądzić. Think, thought, thought. Rozumieć. Understand, understood, understood. Budzić. Wake, woke, woken. Wygrać. Win, won, won. Pisać. Write, wrote, written. Jeśli ten film okazał się dla Ciebie pomocny, podnieś łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. See you!